Cześć, witajcie, prezenter Alien, kłaniam się bardzo, bardzo gorąco i witam Was. Dziś oczywiście kolejny odcinek Uber Eats i rozbieramy na pierwiastki pierwsze, a w tym odcinku dzisiaj porozmawiamy na temat tego, co jest lepsze: rower, skuter czy najzwyczajniej w świecie samochód. A więc jak jesteście gotowi, w takim razie zaczynamy. Dzień dobry, witam Was. To ja, prezenter Alien. Rozbierzemy dzisiaj szybko, bardzo szybko Ubera. Tym razem odnośnie transportu. Dlatego, że bardzo wiele osób pyta się, hej stary, co lepsze? Rower, samochód, czy może skuter? No i w ogóle dość często wybuchają takie małe, zacne spory pod tytułem nie, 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 nie ma szans. Samochód lepszy od skutera, nie, skuter lepszy od rowera, nie, rower najlepszy. Nie no, kuźwa. Słuchajcie, poluzujcie. Zmęczyłem się, to koniec odcinka? Nie. Jak się zmęczyłem, to czas teraz wam to na szybkiego wyjaśnić. Trzy środki transportu. Czym tak naprawdę różni się, jeśli transport wykonujemy rowerem, samochodem czy najzwyczajniej w świecie skuterem? Gdzie tak naprawdę więcej zarobimy? Słuchajcie, pierwsza różnica jest taka, że jeśli mamy wbity skuter, a nie rower, otrzymujemy dłuższe trasy. To jest pewne. System wysyła nas na dłuższe trasy, a dłuższa trasa oznacza teoretycznie więcej pieniędzy, jeśli jesteśmy naprawdę szybcy. Wiecie, 5 dych poszedł, nie? Skuterem. Ale jest mały problem. <laughs> Jeśli mamy na niebieskich blachach, to za szybko nie polecimy. I tak naprawdę, czy opłaca się wziąć skuter na niebieskich blachach w stosunku do roweru? Nie. Chyba że jesteście wygodni. Ale w stosunku do roweru elektrycznego w ogóle nie ma to polotu. Elektryk was załatwi i to bez mydła. A to wszystko związane z tym, że tak naprawdę prawo teraz mówi, że większość poruszamy się drogami zwykłymi. Czyli asfaltem po mieście asfaltem już na ścieżkach sobie nie poszalejemy brąficami. Do tego wymagany hełm. No i jak to się ma do auta? <laughs> I tu się zaczyna właśnie kolejny aspekt. Jeśli jeździmy autem, tak naprawdę no trasy mamy różne. I powiem wam, że w 60 ponad procentach to, co powiem, to was zniszczy. W ponad 60% rower niszczy samochód na trasie. Wszystko przez to, że porusza się ścieżkami rowerowymi, a przez co tak najzwyczajniej w świecie, jeśli to jest elektryk, to on sobie pruje średnio 30, 35 nawet ścieżką rowerową. A w dodatku wy musicie dookoła bloki objeżdżać.
A on sobie przecineczka przez bloki. Ale ktoś by mógł powiedzieć, ej, skuterem też można. Właśnie nie. Nie do końca tak to działa. Skuterem w niektórych przypadkach można zjechać na ścieżkę rowerową, na przykład przeciąć i wjechać w osiedle. Ale jak to ktoś kiedyś mądry powiedział, do pierwszego mandatu. Aczkolwiek dostawcy na ogół ma pan władza przymyka gdzieś tam oko na to, że dostawca gdzieś tam skróty sobie wali. W każdym razie <clears throat> na osiedlach jesteśmy szybsi od samochodu. To pewne, bo progi sobie szybciej przelatujemy, to jedna rzecz. Dwa, możemy przez środek parkingu sobie ciąć między samochodami, ping, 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 ping i jesteśmy zaraz pod blokiem. Trzy, możemy dźwignąć się jakąś tam tylną ścieżką, że tak powiem, za blokiem, czmychnąć z jednego na drugi blok i się okazuje, że 2 kilometry oszczędzone w stosunku do samochodu. Ale tak naprawdę co jest lepsze? Cały czas trwa taka zagorzała dyskusja, co jest lepsze, więc ja wam to uporządkuję. Rower elektryczny niszczy cały system, dlatego że ten wehikuł może poruszać się w dowolnym, że tak powiem, kierunku, że tak powiem, na skróty może spokojnie tak trzaskać, że samochód nie ma polotu. Przy skuterze, rower elektryczny kontra skuter, tutaj zaczyna się taka rywalizacja, bo pamiętajcie, że okej, no skuter wyrwie kapcia szybciej że tak powiem, na drodze, ale w pewnym momencie on też musi stanąć na światłach, a na przykład się okazuje, że stajemy na światłach tutaj, tak, tu se stajemy na światełkach, o, tu, a my musimy dostarczyć tu. No i droga idzie tak dookoła. No samochodem puszczamy się dookoła, nie da się inaczej. Rowerem z kolei możemy to przeciąć. Skuterem można poszukać drogi takiej przelotóweczki między blokami. Można sobie też spokojnie przelecieć. Więc tak naprawdę dwa pojazdy, które są najlepsze do rozwożenia, to jest rower elektryczny i skuter. <clears throat> W przypadku skutera, żeby dodać skuter, nie jest to tak hop-siup do zrobienia. Musimy dodać dowód rejestracyjny na siebie. Musimy dodać kartę ubezpieczeniową na siebie, aczkolwiek tutaj też wystarczy wysłać dowód rejestracyjny, dlatego że ubezpieczenie jest z automatu w Holandii dodawane do danego pojazdu, więc no, teoretycznie nie da się poruszać bez ubezpieczenia, praktycznie da się, tylko że to drogo kosztuje. Ale wtedy wysyłamy taki dokument do Ubera i wtedy Uber nam zatwierdza i jak jesteśmy na skuterze, mamy dalsze trasy. Nie zawsze, ale w większości tak. <laughs> Z kolei na rowerze, jeśli latamy rowerem elektrycznym, to tylko i wyłącznie dodajemy rower i nic więcej, nie musimy żadnych dodatkowych dokumentów odnośnie pojazdu dodawać, to jest pierwsza ważna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że jest bardzo dużo fatboyów, rowerów po tuningu, <clears throat> które latają spokojnie 40 na godzinę. Wierzcie mi, ostatnio wsiadłem na rower elektryczny Kiedy mój znajomy przyjechał, który latał sobie po Haarlemie, teraz to w ogóle chłopak się odbił nieźle na Uberze. Dalej gdzieś tam w ogóle chyba robi na Uberze, już po tych latach. Już nawet chałupę sam wynajmuje. A on przywiózł wtedy Fatboya. I wierzcie mi, wsiadłem na tego Fatboya i nie wierzyłem, że po naciśnięciu manetki 110 kilo żywe cielsko siedzące na tym sprzęcie rozwinie prędkość 40 ponad na godzinę. Ale ja tak rozwinąłem, byłem w szoku. Ostatnimi czasy <clears throat> jedną parkę dość sympatycznych ludzi. Powiedzmy, że pani bardziej sympatyczna od pana, ale to tak zawsze ponoć w związku jest. Oni z kolei z Polski se ściągnęli gdzieś tam przez Alledrogo serwis rowery elektryczne. Latali na nich na Uberze i powiem wam szczerze, zrobiłem sobie przymiarkę do tego roweru, wsiadłem na ten rower i też mnie wprawił w osłupienie, bo na szerokich kapciuchach rowerek, który wyciąga spokojnie 4, 4, tak 4, 4, 44, 45 km. A więc, <laughs> mając taki rower, zamiatamy skuter. Nie ma do was polotu. Skuter nie ma do was polotu, jeszcze raz wam to mówię. Nie ma. Chyba że to będzie jakiś na niebieskich blachach po tuningu, to on z wami może naprawdę podejść w szranki. Ale jeśli posiadacie zwykły rower elektryczny, jak na przykład Swapfiets, który jest bardzo łatwo wynająć, wtedy latacie z prędkością około 30. I to jest wciąż wyższa prędkość niż zwykłego roweru i mniej się męczycie. I tak naprawdę <clears throat> są geniusze, którzy porabiają mnie tymi rowerami, dlatego że łapią przewagę na osiedlach, na blokach. Ale auto zostaje wciąż z tyłu. Mamy problemy z parkowaniem, zatrzymaniem się koło klienta, prawda? Zatrzymaniem się pod domem klienta, bo blokujemy drogę, bo może nie być miejsca parkingowego. Po odbiór żarcia to samo. Taki, nie wiem, jedziemy uliczką i na uliczce na środku jest nasza knajpa. My jak jedziemy sprzętem na dwóch kółkach, to sobie najzwyczajniej w świecie parkujemy tam, bum, na chodniku, jop, tsz, dawaj żarcie. Ale taki samochodzik niestety nie może tego zrobić, bo zamknie ruch. Jak zamknie ruch, zjawi się jeden zdolny, który najzwyczajniej w świecie podpierdzieli i za chwilę mamy mandat. To samo jak pojedziemy na osiedla. Często wjeżdżamy na osiedle, mamy klatkę, pyk, no to my se parkujemy pod klatką, tak? Skuter, rower parkuje pod klatką, samochód musi znaleźć miejsce. Jak nie znajdzie miejsca, zablokuje ruch na parkingu. Jak zablokuje ruch, no to znowu zaczyna się burdel. Najzwyczajniej w świecie, otwarcie mówię, najlepszy środek transportu to rower elektryczny, zaraz potem ewentualnie skuter. Samochód to jest ostatnia rzecz, to jest bardziej taka wygodna forma jazdy. W przypadku deszczu, ok, Respekt. Tutaj samochód na pewno wygrywa. Będziemy sucho mieli. W przypadku roweru czy skuteru niestety troszeczkę nas tu może zmoczyć. Ale no ja pokażę Wam pewien mały wehikuł, który jest klasyfikowany jako rower tak naprawdę elektryczny, małe autko o napędzie elektrycznym, różnie tutaj to nazywają. Cena trochę niższy, <laughs> powiem szczerze, ale fan jest fajny przy jeździe. Mam filmik z niego, więc Wam pokażę. Jeden z kurierów sobie tym jeździ. Powiem szczerze, na dłuższe trasy bym tego nie chciał, ale tak po mieście <laughs> fajnie się latało, powiem szczerze, bo miałem okazję parę godzin pojeździć. Także tutaj panowie, panie, nie pchajcie się do auta. Auto to jest ostatnia rzecz, która jest bezstresowa do wożenia Ubera. <laughs> To jest ostatnia rzecz. W aucie jest największy stres. Parkowanie, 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 parkowanie to nas po prostu zeżre. Nie koszty paliwa, parkowanie. Najszybciej rower elektryczny, następnie skuter. Niektórzy pytają, czy skuter elektryczny, czy zwykły. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to dopiero wtedy, kiedy będziesz chciał miasto zmienić. A jak się okaże, że będziesz chciał pojechać z miasta A do miasta B, a niestety odległość to 50 km, a twój zasięg skutera to 40. <laughs> Czyli zdaje się, że na trasie masz tankowanie do gniazdka i siedzisz parę godzin, ładujesz baterię. Więc ja zawsze uważam, że spalina to spalina. Zalewamy i lota, nie ma nas. Tak na przykład po 200 km ostatnio robiłem rejsy, teraz znowu będę robił. A będziemy odwiedzać siostrę. Będziemy jechać do Enschede, więc będzie ciekawie. Ciekawy challenge. Więc moi mili, tak żeby było jasne. Rower elektryczny na pierwszym miejscu. Skuter na drugim, samochód na trzecim. Jeśli dołożymy rower zwykły, to rower zwykły jest na miejscu drugim. Na drugim miejscu bym usadowił rower zwykły, dlatego że są ludzie, którzy potrafią na ostrym kole wyczyniać takie cudawianki, że ja tam w ogóle polotu nie mam na dwóch kółkach do nich. Tak to wygląda. Trzymajcie się i niedługo kolejny, kolejny i kolejny materiał. Proste i techniczne.